Najpierw ja zbierałam środki z, od osób takich dobrej woli, znajomych i innych z mojej grupy facebookowej, a następnie, no, nie ukrywam, siedziałam całymi dniami na internecie, wyszukiwałam, gdzie co mogę dostać. Trochę mi też pomogli ludzie, którzy gdzieś tam mają znajomości, ktoś mi, ktoś mi gdzieś tam polecił, żeby ktoś, czy mógł ktoś by mi tam coś załatwić. No i tak pomału zaczęłam to wszystko załatwiać. Ale nie ukrywam, że jest coraz trudniej, bo nie dość, że ceny lecą w górę, to jeszcze coraz trudniej w ogóle dostać jakiekolwiek właśnie te środki potrzebne do pracy służbom medycznym.
No, prawda jest taka, że to my jako ratownicy stoimy na pierwszej linii frontu z, w walce z koronawirusem. E, czy jadąc do pacjenta potrzebujemy kombinezonów, gogli, przyłbic, masek ochronnych, potrzebujemy środków do dezynfekcji karetek, do dezynfekcji rąk. Także są to naprawdę bardzo potrzebne rzeczy dla nas.
Dzisiaj przekazaliśmy y, przyłbice, gogle, rękawiczki jednorazowe, nitrylowe, kombinezony jednorazowe, mydła antybakteryjne, płyny do dezynfekcji i przede wszystkim szyte maseczki przez nasze panie z naszej grupy. Jest pań jest coraz więcej, coraz więcej chętnych do szycia tych maseczek, więc mamy nadzieję, że niedługo po prostu wspomożemy ich wszystkich większą ilością.